Wherever love goes, there is also misery.
I jeszcze po te expo można odpalić.
Nie, nie mam kasy. Jestem poor. Ja sobie tą potę zostawię na tego, na expo. Wiesz, o co chodzi. Dobra, Kacper, gdzie jesteś? Dobra, w sumie głupio pytam.
No idę po te skrzydła.
Dobra. Daję sobie skrzydła.
I odpalamy też tego runę.
Czy odpalamy lunę? Nie wiem w sumie. Jak uważasz, Kacper?
No zawsze tam się wydropi najwyżej, no.
Nie no, w sumie ona tak długo trwa, to ten. To odpalamy?
No tak, 3 godziny i tak pewnie nie będziemy siedzieć tyle.
Dobra, no 3 godziny, dobra, to leci.
Chociaż i tak możliwe, że...
Dobra, kto masz jobę, Kacper?
129. To ty stój sobie w jednym miejscu, ja sobie będę stał w jednym miejscu.
Dobra. Ja sobie wróżkę stworzyłem. Ile ty bijesz?
Bez wróżki jestem, nie?
A, ale tutaj powiem ci, że różnica mimo wszystko Dipsa jest. Jak masz rozdanego tego dachacza?
Nie mam. Całkowicie jeszcze nie mam. 333 punkty mam. Biorę to jest imię.
Buongiorno, Hable, czekaj. Czy rzeczywiście, Kasper, to chyba każdy skill jest obszarowy.
Dobra, to...
Bo nawet na berku ten taki halas do przodu jest obszarowy.
No. Dasz.
No, halas do przodu. <laughs>
Nie no, Bjorn, idź stąd.
123. 123 joba.
150 zaraz.
Ile masz tam punktów?
Kurwa, no. Ja Jamaru wszedł. Ja pierdolę.
Nie!
No kurwa, ile ludzi?
Ja pierdolę.
Jezus.
Ty, powiem ci, że chyba exp samemu leci zdecydowanie wolniej. Czuć to, Kacper. Czekaj, jakiś typek jest, to dodam go do party. Da. Zaakceptuj party, please. Co odmówił? Co za Adoptinus?
Wszystkie spaliło.
<laughs> Dobra.
No bo 4 razy miałem próbę na plus 3.
Na jakim ty kanale jesteś?
No ja koło ciebie przed chwilą przebiegłem, gościu.
Gdzie?
No trzy, na kanale trzecim jestem.
No ten, no to daj mi kryształy.
Jakie kryształy?
No ten do ulepszenia SP.
Pełni księżyca?
Nie, ten dusza.
Ojej, a tam jest mapa. Ja teraz biję moby.
Ja
Sam potrzebuję. Czyli ja potrzebuję do Dragon Skiny. W sumie. Chodź.
pitole, Kacper.
Chodź przed mapę Gold. Przed mapę Golda chodź.
Give me that items.
Ja mam plagę.
Dawaj, Kacper, handel. Dawaj handel, bo to będzie pierwsze ulepszanie SP na tym serwerze, gościu. Ale jak? To muszę do jakiegoś NPC-ta podejść, czy mogę sobie tak normalnie ulepszyć?
Nie. Jak masz zwoje, to nie.
Dobra. Nie wiem, 20, 30. Potrzebuję tego jakoś. I daj tam z 5 czerwonych. O ty gamoń.
Czekaj, czerwonych jeszcze.
Dobra, dawaj, dawaj, będzie o ulepszanie SP. Gościu w sumie jak nigdy. Oj, tak, Kasper, jestem już gotowy. Idziemy expić. Mhm. Tu, tak, tak. Ściągamy Bera. Wow. Wow. Wiesz co?
I co masz? Plus ile?
Nie spodziewałem się, że to będzie takie szybkie. <laughs> Naprawdę, plus 6.
Plus ile masz? Która?
W sumie ja się teraz tak zastanawiam, co nie? Czy lepsze byłoby 100 atak, 100 element, czy na odwrót? Jak myślisz, Kacper?
100 atak, 100 element, czy na odwrót? No chyba nie byłoby różnicy.
W sensie, co lepsze, 100 atak i element, czy 100 element i atak? Wiesz o co?
Nie wiem. My nie mamy teraz EQ, więc myślę, że 100 L będzie najlepsze, jak mamy przeciwko moby.
Ale one tam mają trochę resa, mimo wszystko. Oj, tak, to się nazywa odpał. Dobra, Kacper, jestem gotowy, a ty?
No.
Znaczy, jak to? Nie jesteś gotowy, dawaj.
Fairy Booster jeszcze.
Skąd masz?
Ja mam.
Skąd?
A, bo robiłem rajdy.
Ile masz?
No, 3.
Nie, możesz dać jednego zawsze.
Się zastanowię.
Czekaj, ile to...
Okay.
Ile to jest typów?
Dobra, będziemy tu zbijać bez lipy.
A to są jakieś typy, to jest jakiś ten... Ice Bonek Zornek. Kurwa, na K1 jest kurwa 7 ludzi na mapie.
No bo tutaj jest tylko jeden typek. To może weźmiemy go do party, nie?
Na jakim kanale?
Na H3.
Jak to na H3? Dobra, Kacper, odpalaj po to ataku, po te, wszystko, wszystko odpalaj, Kacper. Dużo bijesz te moby? Ja biję po 15k. Dobra, drugi AW mam. W sumie prawie nic na next leci. Co? Trzeci AW?
Party AW.
Jak to czwarty?
Bo zlurałem dużo.
No nie no, ale też czwartego levela, co znaczy, że oszukiwałeś, Kacper. Musiałeś gdzieś bijać te levele wcześniej.
Nie.
W sumie powiem ci teraz. Ej, szybko leci znowu. Powiem ci, że leci szybciej niż kiedyś.
No bo jest podwójny exp podobno teraz, tak?
Ej, w ogóle wiesz, co jest, Kasper, najciekawsze? Widzisz to EQ, co mamy na sobie?
No.
To jest EQ Honorable. Nie? To taka ciekawostka, jeżeli chodzi o to EQ.
No widzę właśnie.
One jest normalnie w plikach gry, ale nigdzie nie istnieje.
Co?
To EQ istnieje w plikach gry, ale nigdzie go nie ma.
W sensie?
Że istnieje w plikach gry, ale go nie ma.
Gdzie nie ma?
Dlaczego nie wiesz? Jest w plikach gry, ale nie ma po prostu zastosowania żadnego.
No nie, no przecież jest na PL-u normalnie.
A? Masz to EQ normalnie na PL-u?
No tak.
Gdzie masz to EQ?
Honorable to jest EQ PvP.
Chyba on ma 22. Ej, w sumie, Kasper, powiem ci tak, w porównaniu do tego, jak ten exp leciał kiedyś, to teraz leci ex zajebiście. Się dużo...
Belial? Akt 7, right?
Nie, to... Jak to? Akt 7, no Belial.
No, który to jest?
No Belial, no co to może być Belial?
No co?
No tak, Beliala.
No. To tego nie było nigdy. To jest chyba akt 7. Czy 6.
Akt czwarty to jest.
Co?
To kurwa, no co to jest? Belial, no. A nie, Belial, kurwa. Nie, to jest akt siódmy. <laughs> Nie, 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 a ja sobie siedzę tak...
Ja pierdolę. Ja kurwa nie gram na stale, a wiem.
Nie, w sensie kurwa nie wiem czemu, ale ja pomyślałem o tym kurwa...
Beriosie.
O Belial, a ja ciągle Belial. No, że na P się zaczyna, co nie? A ja... A chodzi o tego konia jebanego. A ty Belial, a ja... No akt czwarty, Kacper. Akt czwarty.
<laughs>
I Belial, to jest akt siódmy, a ja... Nie no, Kacper idiota. Jak to nie może takiej rzeczy nie pamiętać? <laughs> A gdzie, pokaż mi tego zlota.
Koło mnie.
Czekaj, bo...
Kurwa, nie mogę go zbić.
Biegnę do ciebie, Kacper, gdzie on jest?
O kurwa.
Gdzie?
No koło mnie.
Ili?
No kurwa, nie widzisz na mapie? Zalot stoi, patrz.
Czekaj.
Tu po bokach mapy jest od chuja, kurwa, mobów. No widzisz czy nie?
Czekaj, czekaj, zbijam spota bardzo dużego, Kacper. Dobra.
Zalot.
I co to zrobi zalot?
Ty, to Laczek. Ty rób całą mapę od góry do dołu.
Gościu, łocie, panie chy. Ciekawe, ile za niego expa leci. Worth it, 300. <laughs> Oj ta.
Więc tak. Ty, niestabilne lecą z niego.
Ale po co nam niestabilna, gościu?
No oczywiście, proszę państwa, jak możecie zobaczyć, takie zawsze. Czyli Kasper sobie AW3 24 godziny, no oczywiście.
Nie rozumiem.
No tak, bo teraz Kasper oczywiście przyszedł, teraz Kasper kozaczy oczywiście.
Oczywiście. Oczywiście. Oczywiście.
Oczywiście.
<laughs> Oczywiście.
No i tak, dobra, Kasper, przestań gadać tyle, wbijaj 2.8 AW. W sumie za chwilę meteoryty są. Ciekawe, czy meteoryty są tutaj warte uwagi, jak myślisz? Warto to zweryfikować w sumie.
Trzeba być 50 AW, żeby mieć prestiż?
Bo tak. A potem pewnie chyba się co...
Ujebałem się, kurwa.
Ja pitole, no proszę państwa, tutaj Kasper już się wali na tej mapie 48 tysięcy razy. Właśnie wam pokażę reputację Kaspra, proszę. Nos, no oczywiście nos, nos. Skąd masz, Kasper, niebieskiego nosa? A, bo rajd robiłeś. Dobra, Kasper, zbijam tego lura i wychodzimy z tej mapy, gościu. Aha.
Ty, leci tu nadal.
Ale pewnie gorzej, na 2.8 AW, ale pewnie na tamtej mapce leci lepiej.
Pewnie tak.
Lecimy na meteoryty teraz, Kasper.
Tak.
Na cholerę ci ten zelot! A, zginął.
No bo niestabilna dropie.
<laughs>